Wszystko jest.
Siemano widzowie.
Witajcie.
Witamy was wszystkich. Pozdrówka. Z Olsztynem też również się witamy.
Ogółem pozdrawiamy cały świat.
Piszcie co chcecie.
Wspaniałe ludzi, którzy chcą nas oglądać i ogółem chcę powiedzieć i pozdrawiam tą serdeczną, białą.
Dasz radę zrobić, żeby było widać, jak nas widać?
Myślę, że tak.
No.
O, jest.
No, to i gitara.
I pozdrawiam ogółem wspaniałą, białą damę, moją kochaną, cudowną kobietę.
Ale jest poślizg jak nic.
Ale ważne, że mamy tutaj nagranie.
Weź tu wrzuć to światło, tam o, włącz. No, będzie lepiej.
Tutaj mamy wszystkie pytania. No to nie wiem, zadawajcie pytania.
No, niech oni zadają pytania.
No, ogółem
Ty czytaj.
No oni.
widzowie, wspaniali ludzie, po prostu proszę was o jakieś do nas pytanie, żebyście po prostu coś chcecie wiedzieć na jakiś temat.
<laughs> Ale burza, patrz, to leci.
Ile ludzi.
Nie zdążymy czytać, powoli.
Po prostu jesteście wspaniałymi osobami, które chcą nas oglądać. Jesteście po prostu, o tak, jak to ja powiem, jesteście super.
Musicie wolniej pisać, bo nie zdążymy czytać tego.
<laughs> Nie nadążamy czytać tego.
To jest niemożliwe wręcz.
Ale to wszystko jest.
Zobacz, jak to leci. Ja pierdolę.
Ile tutaj jest ludzi? Ty, ja nie wiem, ile tutaj ludzi jest w ogóle.
Powaliło ich. Od groma. No mówiłem, że dzisiaj będzie live, nie?
I ogółem dla wspaniałych kobiet,
No i wszyscy.
Dla wspaniałych kobiet?
Wspaniałych.
które też oglądają nas.
No.
No tak.
Moja Iza na pewno ogląda. I
Gdzie Konon? Pytają się. O, wyczytałem.
Konon poszedł do lasu te grzyby zbierać. Białe.
<laughs>
<laughs> Patrz, co się dzieje.
<laughs>
Ja
Ole, ile.
Ale jaja, Konon, donaty.
pierdzielę, człowieku.
A.
Nie no, brawo wam.
Nie wiem.
Nie spodziewałem się tego, ale z Majorem będziemy współpracować cały czas.
Dobra. O. Bo to major jest.
No to...
Przybijmy jakoś tak, wiesz, tak, tak, tak.
O, wszyscy razem w
O.
Widać nas tutaj?
sumie. Nie, no bo jest z poślizgiem.
Ale zaraz będzie widać. Trochę jest opóźnienie, ale ważne, że u oglądających wszystko jest.
Ale walą.
Mocno.
Patrz, co się dzieje.
Ile jest?
Telefon czyjś dzwoni.
Mój dzwoni, ale akurat nie czas na odebranie.
Patrz, patrz.
Dla Izy przysyłam.
Nie piszcie tak szybko, bo ja nie nadążę odbierać. O, dopiero widzisz? Dopiero jest. Jest poślizg.
Zobacz, co się dzieje.
Zaraz wszystko ogarniemy.
To jest masakra. Nie no, trzeba iść po piwo, bo z tego piwa to ja tu nie wyrobię na live'ie. I tak młody będzie nocował u mnie.
To ja wiem o tym.
No.
Ja na dachu. <laughs>
<laughs> Ja to wolę, ja też wolę na dachu. Na dachu jest lepiej.
No właśnie. Widać okolice, wszystkich ludzi widać, którzy chcą po prostu z nami.
No.
Widzę, ile ludzi. Kurczę, jakbym mógł sprawdzić, ile jest teraz. Ogląda nas 1500 osób.
No.
To dużo.
Bardzo dużo.
To początek dopiero.
A to pierwszy stream. Dobra, ludzie, ludziska. My musimy iść naprawdę.
O, ktoś jakieś donaty wysłał. Podziękować trzeba, nie?
No dobra, ale ja nie widzę, właśnie nie widzę kto to.
No pewnie.
Przybliżymy. Oj, z taką jakością.
No. Muszę nową kamerę kupić sobie w HD.
Ja mam dobro właśnie. Ja mam dwie. Trzeba jedną i drugą sprawdzić.
No. Ale dziękuję za donata. Naprawdę.
Chyba rozczytam. Faraon 20 i Jor Kajor, Jor Kajor.
Faraon? Faraon to taki był ten.
No, a to w filmie był.
Faraon.
To w dawnych, wspaniałych czasach i ogółem chcę wszystkich was gorąco pozdrowić i bajka
No. W czasach. O Jezu. Robimy na razie robimy tylko na jedną godzinę live'a.
to jest,
Po to tylko dlatego, żeby zobaczyć. Już nie chodzi o donaty, ani nie chodzi o kasę. Chodzi bardziej o to, czy wam się to podoba, czy nie. Jak będzie się podobało, to z Majorem będziemy nagrywać.
a jak nie, będziemy, jak będziesz mnie zapraszał ogółem, tylko ty, od ciebie to zależy, a nie ode mnie.
No oczywiście, że tak. Nie od nas dwóch.
No,
I od niego jeszcze.
Jarek, ale...
zaprosiłeś mnie, ja bardzo ci dziękuję, po prostu tyle czasu się znamy i po prostu w jakiś sposób mi,
I zobacz, jak można spokojnie rozmawiać z ludźmi.
a nie w hotelu pić alkohol i wiadomo, przeklinać.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Tego po prostu nie powinno być takich.
Dokładnie, no.
Jarku, jeszcze możesz powiedzieć, kto ci ustawił te streamy. Oczywiście, <laughs> jak...
Znaczy, czekaj, to ty mi powiesz, czekaj, Martin. Martin, Marcin, Martin, czy jak?
To ja następnym razem,
Michał!
Michał, ale ty Martin się podpisywałeś na Facebooku.
Gdzie? Co ty?
No Marcin.
Michael!
A, Michael, o właśnie, Michael.
No, Michael!
następnym razem swój komputer ustawić może.
Ustawił mi to Michael, Michał.
Michał, po prostu Michał, Jarek.
Przede wszystkim Michał mi to ustawił. Bardzo dziękuję.
A kiedy, a teraz
Ja nie wiem.
Pozdrawiam.
ogółem, kiedy mógłbyś teraz przyjechać?
No, Olsztyn, daleka droga.
Czy ja wiem taka daleka? Ja nauczę Jarka, jak to obsługiwać. Jarek
No.
Ale, znaczy, jakbyś kiedyś jeszcze przyjechał, żeby u mnie ustawić.
sam będzie obsługiwał. No ja mogę, to
Ja mam kamery dwie.
Dziękuję wszystkim za donaty.
kiedy by pasowało wam, nie ma problemu.
Dziękuję wszystkim za donaty, nie ma problemu.
Ja mam cztery w tym, dwie karty, cztery.
Dzielimy się i tak z Majorem pół na pół. Od razu mówię.
Trochę poślizg mamy.
Tu jestem ja, to właśnie ja. Major jest tutaj, Major jest to.
No Major, główna osoba.
Mówię, fajnie, że ludzie tutaj wysyłają donaty, bardzo ładnie idzie.
Tak.
A no dajcie, co to jest?
No kasa, którą trzeba potem pobrać, no.
Szkoda, że nam się nie udało tych głosowych wiadomości ustawić, ale myślę, że to kwestia jest...
Czas.
No to będziesz następnym razem, to wszystko ustawimy.
Ja jeszcze może jeszcze dzisiaj to ogarnę. Zobaczymy.
Pytajcie się, zadawajcie pytania przede wszystkim.
Teraz musimy zrzucić, żeby widzieć, co piszą. Chwila.
Major, kocham cię. Pragnę cię, twojego żądła.
Jest pytanie, jaka sytuacja z Kononowiczem?
A która to?
To pewnie do ciebie, Jarek.
No jaka sytuacja jest z Kononowiczem? No to wszyscy wiedzą, jaka sytuacja jest z Kononowiczem. No sytuacja jest taka, że jest patowa. Ja z Kononowiczem nie będę się godził, ponieważ Konon jeszcze dzisiaj, nawet przy facecie, który przyjechał z Olsztyna, nabruździł dla mnie i dla tego człowieka.
Przeklinał na ciebie, wyzywał o ciebie.
Taka prawda?
Tak. Prawda.
No prawda.
No możesz powiedzieć, jak cię przywitał przy bramce.
Nie no, nie było to było piękne, więc ja nie chcę tego przytaczać tych słów.
Może powiedzmy, że było to słowo na S.
Ale dlaczego 7 donatów na policję na mnie, Kononowicz
No, skurwysynu, dokładnie.
Tak.
Ja też muszę na psy jechać, no już mam, kurwa, przecież mam wezwanie.
walnął?
Pozdrawiam z Warszawy.
On! Bo on napisał na ciebie złe rzeczy.
On nie biedy jest.
I
Koniec, koniec, słuchajcie, koniec współpracy z Kononowiczem. Ja sobie dam sam radę.
Patrz, wszystko gra.
No i dobrze, no niech hula.
Wszystko. Dobra.
jesteście ogółem fajnymi ludźmi, że chcecie nas oglądać.
Dobra, czytaj, czytaj, czytaj te. Bo trzeba, ale patrz jak to leci, ja pierdolę.
Tyle osób. Ole już.
Zobaczmy, ile 2000 osób, Jarek.
Ej, was powaliło? Spokojnie, ludzie, opanujcie się.
To 10 tysięcy będzie, zobaczysz.
No.
A kiedy my po piwo pójdziemy wtedy?
Oj, patrz, jak ładnie poszło.
<laughs>
<laughs> No.
Ale jesteście ogółem wspaniałymi ludźmi, którzy chcą nas oglądać i wypowiadają się na wspaniały temat.
Muszę tylko jedną kamerę kupić nową HD. Full HD. To wtedy będzie dobrze, major, nie?
Ja mam i pozdrawiam Szczecin, którą mi komórkę też wysłał i mam kamerę właśnie białą i swoją też mam latarkę
Czytaj czata, bo trzeba odpowiadać dla ludzi, jak zdążymy, to odpowiemy.
Dobra, to może poproś, żeby zadawali pytania jakieś, nie?
od 2000.
Bo tutaj jest duży ten...
Okej, powoli, ale to ja nie nadążam, wiesz.
Nie dążą tego łapać, kurde, wiesz.
Ale ile serduszek.
Zobacz, co się dzieje.
Major, pozdrów Elbląg.
Wspaniali ludzie. O, ja w Elblągu byłem i pozdrawiam cały Elbląg, Gdańsk, całą Polskę. Ogółem was wszystkich wspaniałych ludzi. A
Pozdrawiamy.
No, pozdrawiam też również
Gdańsk to...
Pozdrawiam również cały Elbląg.
Elbląg. Nie byłem, ale nie byłem. Nie byłem, ale pozdrawiam.
A ja byłem. Bardzo ładne miasto, pozdrawiam.
Ale są wspaniali ludzie. Jesteście ogółem cudowni, po prostu
Szok się dzieje, zobacz.
Naprawdę <laughs> bardzo fajnie jest czytać tyle.
W szoku jesteś. Tylko za szybko wypisujecie i jest problem z czytaniem.
nie można przeczytać.
Fajniej by było, jakby więcej pytań było.
No, dokładnie.
Zwolnienie.
O ile serduszek. Aniołki, aniołki skaczą z nieba.
<laughs>
Może ustawimy, że co kilka łącznie osoba może wysyłać wiadomości na czacie co ileś tam sekund.
2000
No nie wiem, dobra, niech leci jak leci. Ty wiesz, powiem ci
to dużo tyle,
Dobra.
tak o.
tak? Jest 2000.
No, niech leci jak leci.
Jest jak jest.
Każdy ma prawo do wypowiedzi, nie?
Pewnie.
Tak. Dobra, to...
Z tym, że mamy problem z czytaniem was. Naprawdę mamy problem z czytaniem z was.
O, ale ja kupiłem ogółem.
Trzymaj oglądać
O, udo, zobacz, jakie.
Pachnące.
I z bułeczką. Może mogę.
Ja ci talerz muszę dać.
A wy ogółem mówicie, że nie utrzymuję, że ja jestem pasożyt. Ja za swoje ogółem, którzy ludzie mi pomagają w jakiś sposób, to oni są wspaniali
Boże, patrz jak tu jecie, ja pierdolę.
Bardzo dużo.
ludzie i po prostu o, a jak to się robi?
Mówiłem, że będzie. Pysznie je.
No major, no psznieje, no.
Pysznie je.
Psznieje.
A co to?
Major, dać ci talerz, czy nie?
A po co mi dalej?
No i tak będziemy szli jeszcze po piwo jakieś,
O,
Po co żołnierzowi talerz?
nie? No żołnierzowi talerz niepotrzebny.
Smacznego życzę.
bardzo dziękuję. Tak, spróbuj. <laughs>
Musi być dobry.
O, dzwonią.
Możesz też ugryźć, spróbować.
A ja mogę?
Już dzwonią.
A co? Bo ja ludziom też nie żałuję.
Mm.
Bardzo miło ze strony majora.
Temu wziąłem największe.
Bardzo dobre. No.
Słuchajcie, ktoś do mnie dzwoni. Halo, Krzysiu. A nie, wyłączył się. Krzysiek dzwonił.
To może odzwoń do niego. Akurat będzie
Nie, absolutnie nie. On sam dzwoni do mnie.
smacznego nam życzą. To dziękujemy bardzo.
No, dziękujemy.
Gotowanie bez gotowania dzisiaj.
<laughs> Dokładnie.
No. Będziemy musieli iść po browca jeszcze. No to będzie... Nie? Po browca będzie trzeba iść jakiegoś.
Jest pewne pytanie. Gdzie jest Kononowicz?
Gdzie jest Kononowicz? No ty jesteś najbardziej obyty w tym.
Gdzie on jest? On może dzwoni, nie wiadomo gdzie dzwoni. Tego nie mogę powiedzieć.
Ale gdzie on jest?
Może na policję?
A skąd to ja mogę wiedzieć?
No, do mnie dzwonił przed chwilą. No, przed chwilą do mnie dzwonił. A czemu do ciebie nie dzwonił? Major.
Młody, młody, popraw donaty. Mexicano, pozdrów Olsztyn, jest prośba tutaj.
Pozdrawiam Olsztyn, bo jesteś z Olsztyna, no.
No, ja również pozdrawiam wszystkich olsztyniaków serdecznie.
I sorki. Pioneczka.
Ja pozdrawiam.
Wszystkich z Olsztyna pozdrawiam.
Pozdrawiam serdecznie.
Byłem w Olsztynie, świetne stare miasto macie. Naprawdę byłem tam i świetne stare miasto macie. Naprawdę, byłem.
Tutaj jest prośba, żeby poprawić te dźwiękowe donaty, ale kurczę.
No ale to pierwszy raz dopiero robimy.
Ustawialiśmy pierwszy raz, ale nadal jak na pierwszy raz jest naprawdę...
Tak, pierwszy raz ustawiamy. Nie no, to jeszcze nie jest.
No,
To jeszcze nie jest, to jeszcze nie jest to, co chcemy. Także powoli.
Widzicie? Ja alkoholu nie piję. Mówicie, że ja jestem ogółem marynerem jakimś. To nieprawda chyba.
No, zobacz, jaki poślizg jest.
my tutaj mamy trochę opóźnienie w nagraniu, ale
No tak, mamy poślizg, na pewno.
może spytaj się, czy wszystko grało.
Nie wiem, no właśnie się zapytam, czy to jest u nas takie opóźnienie, czy u was też?
Czy tylko u nas jest takie opóźnienie?
No to jest pytanie. Czy u nas jest takie opóźnienie, czy u was też? Bo u nas jest ogromne opóźnienie i to bardzo duże. W ogóle to zaraz idę na piwo.
<laughs>
Było jakieś pytanie o Olsztynianinie, czy byłeś w Lidzbarku Warmińskim? Nie wiem do kogo.
Nie byłem nigdy, nie wiem czy do ciebie pytanie, czy do mnie, ale ja nigdy nie byłem w Lidzbarku Warmińskim.
Jeśli chodzi o mnie, to byłem
Warmianin tak zwany.
Warmianin, uwielbiany przez pewnego pana.
No. <laughs>
Ta, w cudzysłowie.
No. Niestety Krzysiek przegiął pałę i no niestety, no co mamy zrobić, no. Kurczę, no nie da się już z nim współpracować, tak powiem szczerze, nie?
Miałem pozdrowić. Pozdrawiam serdecznie Kostrzyn.
Ja też również pozdrawiam Kostrzyn, nawet nie wiem gdzie to jest, ale pozdrawiam.
Oj, <laughs> ale
Gdzie jest Kostrzyn? No mów, gdzie jest Kostrzyn, bo ja nie wiem gdzie jest Kostrzyn.
pozdrawiamy to. O.
Dobra, zaraz. Niech to leci.
Wszystko jest, fajnie jest, fajnie jest.
Tak, slajd. Major się naje. Zaraz pójdziemy na piwo, potem wracamy i dalej nagrywamy. Znaczy dalej, no.
Dalej robimy tego...
Tak. Ja mówiłem 2-3 godziny górka.
No spoko, to byśmy jakoś tam przerwę zrobili.
No, to nie, nie włączaj. Niech to leci sobie. Może kot wskoczy na stół.
Ha.
<laughs> Za tym.
Ale
Major, dla ciebie potrzebna jest, kurde. Kurwa, z tyłu masz. Z tyłu masz ten.
zobacz, ludzie cię donatują.
Czy będę nadal nagrywać, jak to się nazywa, kuchnię? Oczywiście, że tak, tylko że dla facetów będę nagrywał. Bo to jedno był strzał dla kobiety, dla kobiet generalnie, bo tym się facet nie naje, niestety. Co ja mówię, nie? No to co, będę, oczywiście, że będę nagrywał. Z tym, że więc będzie bardziej się skupiał na facetach, żeby jednak te mięcho zjeść. To dla facetów, nie?
Dobra, to czytamy czat dalej.
No czytamy, czytamy cały czas.
Dobra. Tak.
A twój piesek zje kość? Je takie kości?
Mhm. Zje, jak rzucisz, to zje.
<laughs>
Jak rzucisz, to zje.
Z tym głosem donate'ów raczej dzisiaj nie wiem, czy byśmy dali radę to ogarnąć.
No. No to jak nie dam rady, to jutro może. Jutro będziemy streamować, Major.
Jak zaprosisz? A gdzie to postawić?
Ty, no, pamiętaj, że on o 6 rano wyjeżdża. Połóż na talerz byle jaki, który pierwszy, lepszy talerz z tyłu za plecami masz.
Jeszcze zobaczę o której.
O tutaj mogę.
Może i tu być.
Dobra.
A gdzie mam ręce wytrzeć?
Otwierasz drzwi i po prawej stronie...
A jest zbyt tłuste i...
Kurwa, ja muszę wstać, człowieku. O Jezus, dupa mi odpadnie. Dobra, czekaj. I tak musisz wstać.
Nie, nie trzeba już.
Dobra, i tak musisz wstać, bo i tak trzeba iść po piwo.
O, wywaliłeś zapałki.
Siadaj.
Chuj z tymi zapałkami.
Daj.
Czekaj, Major.
O, przepraszam bardzo.
Masz, Major.
O, dziękuję bardzo.
Majorze, ktoś chce pozdrowień.
Tak?
Lord Ochlej Mord.
No to pozdrawiaj go, kurwa, chuj w dupę mu.
To masz pozdrowienia ogółem od Majora i od wszystkich was.
Ochlej mordo.
Pozdrawiamy.
Ja pozdrawiam. Zobaczymy.
Którzy chcą nas oglądać.
Tak, będziemy na was teraz zarabiać. Kupę floty. Kupę. Miliardy. Już masz
Kupę to się robi w ubikacji.
Ogarnij.
2000 ponad już.
<laughs>
Tam. Są prośby, żeby ogarnąć te głosowe donaty, kurczę.
No nie wiem, to już... Ogarnij to. Czy ja cię mogę zostawić samego w domu?
Pewnie. Ale gdy ktoś chce iść do sklepu, to jedna osoba może pójść.
Z majorem pójdziemy.
Nie no, ja nie będę tu czekał sam, nie? To już albo idziemy razem, albo...
To ile to?
Nie, może raz.
No to pójdziemy razem.
No to najwyżej...
To niedaleko.
Nie, to nie włączamy. Poczekamy chwilę. A jak Rafatus robi? To sam robi. O, już kurwa, telefon za telefonem.
Pewnie tak. Może Krzysiek dzwoni. Nie, nie, ktoś inny.
Nie, ktoś inny dzwoni. No halo, siemano.
O, dobry był kurczaczek.
<laughs>
No siemano. Tryb Ty, ja ci dam młodego.
Słucham? Cześć. Mhm.
O,
Mhm.
wspaniale to wszystko wygląda.
Dobra, młody niech siedzi. Przecież mnie nie okradnie, kurwa, przecież ja go nie wypuszczę nawet z domu, jakby coś się stało.
<laughs>
No.
W sumie może i masz rację.
No, co, idziemy do sklepu? Major. I wracamy z powrotem. Na chuj.
Czyli po prostu spowolnić czat i ten.
O,
Co?
No.
2324.
Dobra, Major, ubieraj się, idziemy my.
Mhm.
Młody niech zostaje. Młody i tak u mnie nocuje. To wiesz. Nie sądzę, żeby mnie ukradł. O Jezus, kurwa, jak mi to boli. Ja pierdolę.
Dobra.
Pokombinuj, młody, i zaraz my wracamy.
Czekaj chwilę. Ja idę z wami, czy możesz jeszcze raz powiedzieć, bo tutaj...
Nie, no to ty ogarnij to.
A, no właśnie z tym jest trochę największy problem, ale... No zobaczymy, co da się.
No.
Spróbujemy coś zrobić.
Kombinuj.
Dobra, dzięki. Na razie, cześć.
Czat jest cały czas, non stop. Także nie bójta się. Co on mówił?
Nie, żeby do opisu dodać link do tip and donation.
No to dodasz.
Dodam, to jak wrócimy, to ile to tam dolarów?
No, tak. A co, ty chciałeś szampana sobie pić, nie? Z tego co wiem.
Oho. A już ty wziąłeś? Kupiłeś?
Może.
O Boże święty.
Dobra.
Kieliszek będę musiał ci dać albo coś do szampana.
Dobra, wymyślimy coś.
No w szklance nie będziesz pił ani z butelki. W sumie to tak niezbytnio.
Wiem.
Majer, będziesz pił szampana? Zaraz upije się młody i będzie kurde jazda.
A dać bekę?
Nie.
Chodź.
Ja to mało do padania już mam blisko. Dobra, mam piątkę, dwa, dwa te, no dobrze.
Jedziemy.
Okej, no czekaj.
Dobra, to...
Odsuwaj. Mam klucze.
Powiedz, że zaraz będziemy.
Już nie ma nikogo u mnie. Zaraz będziemy, słuchajcie, zaraz będziemy, za chwilę idziemy do sklepu.
No to Niczego nie czyta donate'ów. No coś spróbujemy coś z tym zrobić.
No zobaczymy.
No zobaczymy, no.
To nie chodzi o donaty już. Srać na te donaty, wyjebane mam.
No właśnie tu nie chodzi o donate'y, tylko ludzie oglądają.
Ciśnij. Jesteś gościem pierwszy, wychodź.
Pewnie.
Maja to już jak swój chłop. Tak, w gaśniku znalazł. Już, wróci. Przymknij drzwi.